No dobra, widzowie, mamy update trzeci w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Zostało dodane nowe krainy, nowe pety, nowe jajka, nowe rangi, nowe upgrade'y, nowe shiny, reliki, e, Divine Rarity. Okej, to jest fajne, bo to dodali nam jakby nową. No dobra, zaraz sobie, zaraz sobie zobaczymy. Tier sześć Enchant, Tier siedem Potions, Christmas Day Gift, czyli chyba codziennie mamy jakieś gifty świąteczne. Sleigh Event, czyli pewnie te sanie, które sobie codziennie tutaj przylatują nad mapę i dają nam prezenty. E, Więcej schowanych prezentów, więcej e, kalendarzowych tutaj tych nagród, e, Diamond Party, nie wiem, co to jest, Diamond e, Pack Buffs, ok, czyli podnieśli nam tutaj e, diamenty w tym, z tej, to co możemy kupić za Robuxy, Mailbox, e, jakiś O P Vending Machine, e, Flying Titanic, Christmas Exclusive Egg i Super Holiday Pack. Ok, no to bardzo fajnie, zobaczymy sobie, widzowie, co tutaj mamy dokładnie. Zaczniemy oczywiście od nowej krainy, ponieważ zostało dodane ile krain? Uwaga, cztery, dobra. No to sobie, widzowie, odbierzemy wszystkie tutaj krainy, wszystkie sobie zdobędziemy. Pewnie została odblokowana nam kolejna ranga, czyli jedenasta, chociaż ja tego nie zrobię, ponieważ e, no wiadomo, ja tutaj mam, widzowie, rangę siódmą dopiero. Okej, i e, co tutaj jest? Should spend your coins, okej. Dobra, rozumiem, no to kupmy to w takim razie i trochę to jest oszukane, takie, ale okej. E, Następny mamy za dwieście pięćdziesiąt k. E, tutaj mamy właśnie te O P Potions i za dziesięć tysięcy możemy kupić jakieś O P Potions. Szczerze, nie wiem, czy się opłaca, ale kupię to. Pewnie się nie opłaca, ale kupię to pod odcinek. Dobra, Lucky X Potion pięć. Okej, no to nie opłacało się, tak jak mówiłem właśnie. Dobra, następna kraina kupujemy, proszę bardzo. I co my tutaj jeszcze mamy? E, dobra, to jest chyba taka ozdóbka po prostu, nic takiego, dobra. E, To weźmy sobie ten tutaj prezencik i, widzowie, lecimy, o, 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 lecimy do następnej krainy. Okej, to jest ta kraina właśnie z leaku. E, była ona już, widzowie, zleakowana wcześniej. Dali nam właśnie screena z tej krainy. E, no i dobra, z- we- wysadźmy sobie tutaj T N T, żeby szybko sobie, widzowie, zarobić oczywiście. A ja oczywiście nie dałem sobie tutaj e, potion, e, momencik, e, Coins Potion cztery sobie dajmy, żeby więcej tutaj zarobić oczywiście, i dostaliśmy Rainbow Fruit. Okej, jakie mam w ogóle enchanty? E, dobra, Midas Touch, Exotic Pet i Coins cztery. Dobra, bo ostatnio właśnie kupiłem e, Exotic Peta, e, taki enchant i myślę, że się w sumie opłacało, bo kupiłem go tylko za sto pięćdziesiąt tysięcy, także chyba się opłacało, dlatego też mam tak mało gemów, będę musiał sobie troszeczkę zarobić. E, zaraz sobie wszystko też sprawdzimy, bo wiem, że zostały dodany mailbox, więc pewnie będą odcineczki z oceniania właśnie prezentów od widzów, więc jeżeli będziecie chcieli być na odcineczku, to koniecznie wysyłajcie prezenciki, jeżeli oczywiście chcecie. E, dobra. Tu mamy tą krainę, tutaj w sumie, w sensie te domki, tutaj nic nie ma, tu jakaś wioska. Nie będziemy teraz szukać tych prezentów, które są ukryte, bo w sumie to po co nam to? E, one nam nic za bardzo nie dają. Dobra, kupujemy następną krainę. Ile nam jeszcze zostało, widzowie? Jeszcze dwie krainy, okej. E, I ta kraina kosztuje już dosyć sporo. Mamy tutaj jakieś drzwi, zobaczymy, czy coś tutaj możemy... Nic, dobra, nic tutaj nie ma, odbierzemy sobie tego prezencika. E, dobra, no i wysadzimy. Okej, mamy w ogóle nowy upgrade za dwanaście tysięcy, czyli diamonds. Dobra, bez, będę, był, będę totalnie bez diamentów, ale kupię to. Okej, mamy plus pięć procent diamonds drop. No dobra, niech będzie.
Wysadzmy T N T Crate'a. Ja się na ten update w ogóle nie przygotowałem, troszeczkę się tutaj odpuściłem, widzowie, w tym Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, jak widać. Okej, dostaliśmy Rainbow Fruit, bardzo fajnie. E, też widziałem, że jest jakiś, e, okej, Santa Sleigh Event. Okej, dobra, widzowie, start in spawn, no to leci, lecimy, let's go w takim razie. Nie wiem, nawet nie wiem, o jakich godzinach jest ten Santa Sleigh Event, ale w sumie skoro jest, no to niech, niech będzie. Dobra, i czy on przyleci? W sumie to nawet nie planowałem, żeby on tutaj przyleciał, ale gdzie on jest? A dobra, jest, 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 zobaczcie. Okej, on, i on nam tutaj daje gemy, rozumiem, tak? E, okej, tylko gemy nam on daje? Chyba tak. I możemy też mieć huge'a z tego, co wiem. Właśnie korzystając z tego, e, właśnie zbierając te prezenty, no dobra, to w sumie nie jest aż takie, aż takie fajne. Okej, to dostaliśmy też orange, czyli możemy dostawać itemki i możemy dostawać diamenty. Diamentów nie dostajemy jakoś dużo, bardzo malutko dostajemy, ale te enchanty dostajemy jakieś i jakieś itemki, także to jest akurat fajne. E, dobra, no i dużo enchantów jakichś dostajemy, no dobra, spoko, niech będzie. E, odbierzemy sobie tutaj, widzowie, wszystko. Mamy e, Diamonds Flag, zobaczymy, jakie tutaj itemki możemy sobie odbierać za to, bo w sumie jestem ciekawy, dobra. E, same gemy na razie i zobaczymy, czy dostaniemy jakiś itemek, a też jestem ciekawy, czy jak sobie damy enchant, widzowie, e, damy sobie enchant, poczekajcie, który to jest Criticals, nie, to nie Criticals, e, Treasure Hunter, ale to jest e, Breakables, dobra, to jednak nie z tego, to, to nam nic tutaj nie da. Dobra, zbieramy sobie to, pyk, pyk, pyk. Dobra, zbieramy tutaj wszystko, żadnych itemów nam on nie wyrzuca. O, tutaj mamy jakiegoś itemka. Dobra, dostaliśmy dwa itemki, dobra, fajnie. Myślę, że to działa tak, że on po prostu, te sanie przelatują przez całą tutaj mapę i będziemy mogli zbierać sobie właśnie prezenty przez całą mapę. Dopóki on całej mapy nie przekroczy, to możemy sobie to zbierać. Tak mi się wydaje, że tak to właśnie będzie działać. Bardzo ładnie to wygląda, w ogóle mi się to bardzo podoba. Fajny update'ik, to też kiedyś było w Pet Simulator X, z tego co ja pamiętam, chociaż dużo nie grałem w Pet Simulator X, ale kojarzę, że właśnie taki event był, że tutaj Mikołaj nam przelatywał i e, dawał nam jakieś rzeczy, tylko nie pamiętam, czy to były diamenty, czy coś, ale tutaj akurat w tym przypadku są diamenty, w tej oczywiście gierce. Dobra, widzę, że nic tutaj konkretnego nie ma, nie za bardzo się opłaca to też w sumie robić, z tego co widzę, chociaż dobra, dostałem dużo jednak tych diamentów, bo w sumie sześć tysięcy, prawie siedem tysięcy, dobra, to jednak sporo tych diamentów, bo miałem tysiąc, teraz już mam osiem tysięcy, także... E, No dobra, opłaca się, opłaca się jednak troszeczkę to robić. E, dobra, odbierzmy sobie te diamenty, ale dlaczego nie ma żadnych itemków? Bardzo szkoda. Fajnie by było, jakby było więcej itemków. Dobra, odbierzmy sobie enchant. E, no i zbieramy, widzowie, lecimy, lecimy tutaj dalej i czy uda nam się nazbierać wszystko? No mam nadzieję. Dobra, lecimy tu. E, I, i czy on nam tutaj dalej wyrzuca? Bo nie widzę. O dobra, wyrzuca, wyrzuca. Oczywiście, że wyrzuca. Dobra. E, szczerze mówiąc, nie chce mi się tego robić. Idziemy sprawdzić następną rzecz, bo <laughs> żadnych konkretów on nam tutaj nie wyrzuca. Dobra, widzowie, sprawdzamy następną krainę w takim razie. Czyli sześćdziesiątą szóstą. Odblokujemy sobie krainę sześćdziesiątą siódmą, czyli ostatnią. E, dobra, tylko musimy sobie wysadzić T N T Crate'a. Dobra, zobaczyliśmy, jak wygląda ten, ten event Santa coś tam. E, także naprawdę bardzo fajnie, bo się nawet nie spodziewałem, że to zobaczymy.
E, bo w sumie nawet nie planowałem, nagrywałem to po prostu o losowej godzinie, nie wiedziałem, że akurat teraz jest właśnie ten event, także bardzo fajnie, że udało mi się wam to pokazać. Dobra, mamy na, mamy na następną krainę, czyli na krainę ostatnią, bardzo fajnie. E, Ej, też widzę, że są jakieś laski cukrowe, ale a to w sumie było wcześniej, dobra. Okej, mamy następną krainę. E, I co my tutaj mamy? Mamy prezencik na pewno, pyk, dobra, weźmy sobie, zobaczymy też, ile kosztują najlepsze pety. Pewnie będą bardzo tanie, ale ja też nie mam gemów, także za dużo sobie nie kupię, bo teraz najlepszym petem w tej aktualizacji był za, był, miał sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, no tam prawie dwieście dwadzieścia tysięcy miał jakoś ten najlepszy taki. E, dobra, tu jest pociąg, który nic nie robi w ogóle. E, no i dobra, następny update oczywiście za siedem dni, no to wiadomo, jak co tydzień są update'y. Dobra, lecimy widzowie na Trading Plaza, kupmy sobie, zobaczymy sobie, albo dobra, najpierw y, pój-, pójdziemy na spawna i sobie widzowie kupimy, e, także zobaczymy sobie na te jajeczka, odblokujemy też, e, i zaraz sobie sprawdzimy, co mamy dalej. Dobra, kolejne jajeczka, oczywiście huge, tutaj można, dobra, jakiś dominus widzę, że jest. E, okej, możemy sobie w sumie otworzyć takie jajeczko jedno, dobra, kupmy za dwadzieścia pięć tysięcy i uwaga, w sumie nie kupiłem jednego, tylko więcej, dobra. E, no i widzowie, ile te pety mają? Teraz dwieście trzy tysiące, okej, no to i tak w zwykłej wersji są lepsze od tych z, yy, z poprzedniego update'u w wersji Rainbow, także dosyć fajnie, dobra, zdejmijmy sobie cztery te peciki, to te pety będą naprawdę tanie w takim razie, dobra. To wystawmy sobie tak, wystawmy tak. E, oj, coś tutaj ze-, zepsułem w sumie. A nic, dobra, nieważne. Dobra, założymy tak, lecimy widzowie na Trading Plaza, kupimy sobie lepsze peciki. E, mamy Advent Calendar, dobra, ale to w sumie ja tego nawet nie mam za bardzo. Wiem też, że widzowie tutaj było napisane, że są jakieś darmowe gifty. E, Christmas Day Gift, nie wiem, jak to odebrać, ale może zaraz zobaczymy, dobra. E, no to co? A dobra, jest jeszcze mailbox. E, Możecie właśnie wysyłać w sumie jakieś peciki, dlatego że albo peciki, albo gemy, co tam tu chcecie, czy jakieś itemki, nie wiem, czy się da. Ogólnie możecie po prostu wysyłać i będę wtedy nagrywał odcinek z tego. Dobra, lecimy do Trading Plaza, zobaczymy sobie widzowie, e, ile tam kosztują te najlepsze pety. Pewnie będą bardzo tanie, mam nadzieję, że mnie będzie stać w ogóle na nie. Mam dziesięć tysięcy gemów, e, no to myślę, że troszeczkę sobie możemy kupić tych petów właśnie lepszych. I uwaga, ile tutaj kosztuje? E, dobra, dlaczego Silver Dragon jest taki drogi? Nie mam pojęcia. Dobra, za jednego gema możemy kupić sto dwadzieścia siedem, tego nie potrzebujemy w sumie. E, dobra, za dwadzieścia pięć tysięcy mamy sto, tych dwieście osiemdziesiąt. Dobra, ale ja bym chciał coś lepszego, chciałbym trochę lepsze pety. Za siedem tysięcy mamy dwieście osiemdziesiąt osiem. Okej, możemy sobie to chyba kupić w takim razie. Poczekajcie, bo to nam daje... Dobra, kupmy sobie, kupmy sobie te lepsze pety, niech będzie. Nie wiem, czy to jest dobra cena, obstawiam, że nie. Obstawiam, że przepłaciłem dużo. E, chociaż no chyba tak, chyba dużo przepłaciłem, bardzo dużo przepłaciłem, no ale trudno. Dobra, to jest najlepszy pet widzowie, czyli e, Snowflake Dominus w wersji, w wersji Rainbow on ma trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy. Jeden taki kosztuje ponoć sto trzydzieści tysięcy, także dosyć sporo. E, dobra, załóżmy sobie widzowie Te najlepsze nasze pety, albo to już później sobie założymy. Dobra, yy, mamy jeszcze trzy tysiące, może nam się uda tutaj kupić coś jeszcze. No dobra, tutaj są po pięć tysięcy te pety, dziesięć takich, także ja dosyć dużo zapłaciłem za to. Yy, dobra, za tysiąc tych mamy, dobra, ale to się nie opłaca, bo to są słabe pety. Okej, chyba nie będziemy na razie nic więcej kupować, dlatego że nic tutaj takiego nie widzę. Dobra, yy, no to nic. Ej, dawaj, ej, w ogóle powinni właśnie naprawić ten błąd z tymi yy, diamentami, bo jest ogólnie taki scam, że widzowie, E, tutaj jest to wystawiane jako niby jeden diament, a kiedy to kupujemy, to się o- okazuje, że płacimy za to milion diamentów, ale pewnie o tym słyszeliście. E, no ale widzowie, podobno to miało być naprawione w tym update'cie, a dalej nie jest, także bardzo słabo i bardzo niefajnie. Mamy też Diamond Party. Ile to kosztuje? Aha, dobra, czyli potrzebujemy ileś tam diamentów, no dobra. E, akurat e, ja tutaj diamentów nie mam, jak widzicie, także tego nie zrobię w tym dzisiejszym odcinku. Dobra, załóżmy sobie te lepsze pety. E, Zobaczymy też, jak one tutaj wyglądają. Dobra, e, poczekajmy, aż się tutaj do gierki władujemy. Dobra, i mm, dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy. Dobra, to zdejmijmy sobie w sumie te pety. E, Zdejmijmy sobie, dobra. I załóżmy te tutaj najlepsze. I uwaga, e, dobra. No i mamy w sumie wszystko, także tak aktualnie te pety wyglądają. Bardzo fajnie. E, w sumie nie wiem, co to są za bardzo za... Okej, train conduct, conductor, okej. E, no to naprawdę fajnie. Dobra, sprawdźmy, co mamy dalej. Czyli co sprawdziliśmy, widzowie? Sprawdziliśmy nowe areny, nowe jajka, nowe pety, nowe ranki, to wiadomo, nowe upgrade'y też, nowe shiny e, relics, no to to nie, nie, nie będziemy szukać teraz. E, Divine Rarity, to jest właśnie ciekawe, bo to jest chyba boskie, o ile się tak, e, o ile się nie mylę, tak mi się wydaje, że to właśnie oznacza boskie, tylko nie wiem, o co chodzi, że to pety mają być jakieś, e, właśnie tą rarity mają mieć, czy enchanty? Nie mam pojęcia za bardzo, szczerze mówiąc. Yy, czekajcie, a sprawdźmy sobie, co mamy dalej. Uwaga, yy, tier sześć Enchant i tier siedem Potions. Okej, to spróbujmy sobie ulepszyć, widzowie, potki. E, tylko nie pamiętam, gdzie się to robiło, chyba tam, dobra. To lecimy sobie, widzowie, spróbujmy ulepszyć potki i spróbujmy ulepszyć enchanty na ten właśnie tier. Znaczy nie wiem, czy mi się to uda, bo dobra, e, nie mam za bardzo nic, żeby ulepszyć na ten tier sześć i tier siedem, a czy będziemy mieli potki, uwaga, mm, tier cztery, dobra, raczej mi się nie uda, chociaż czekajcie, takie coś, dobra, nie, raczej mi się nie uda, ale w każdym razie mamy po prostu e, lepsze te potki możemy mieć. Dobra, następną rzeczą Christmas Day Gift, nie wiem, gdzie to możemy sobie, widzowie, zdobyć, totalnie nie mam pojęcia, bo może gdzieś to na spawnie, chyba tak mi się wydaje, że na spawnie to powinno być. Dobra, tepnijmy się na spawna, zobaczymy też. Tutaj mamy te free gifty, ale to nie o to chodzi na pewno, bo to już było od początku, co nie? Gdzie mogą być te free gifty, widzowie? Nie mam pojęcia, chyba że musimy to po prostu szukać po mapie? No w sumie nie wiem, dobra. E, okej, widzę, że też jest mapa ozdobiona, ale to chyba było w poprzednim w sobie e, update'cie. No okej, odbierzmy sobie tutaj nagrody.
E, nie wiem, widzowie, o co chodzi z tym tutaj, e, z tymi tutaj giftami. Dobra, Diamond Party to sprawdziliśmy. E, Okej, mamy też podobno nowe, widzowie, jajka, e, zwiększone ilości gemów, o, e, mailbox to sprawdziliśmy, O P Vending Machine też sprawdziliśmy, Flying Titanic, no to dobra, to teraz sobie sprawdzimy jeszcze, widzowie, nowości mamy w shopie, czyli mamy Christmas Eggs i tutaj Christmas Egg w sumie, e, mamy, i mamy tutaj takie pety właśnie, dobra, bardzo ładny jest ten Pegasus, e, znaczy Angelus, co ja mówię, dobra, i tutaj mamy Huge Holiday Pegasus, one są warte no pięć i pół miliona gemów, to to nie w sumie dużo, ten jest warty siedem milionów, kurczę, to nie dużo w sumie, ale wiem też, że jest jakiś błąd, że bardzo dużo osób dropi te Tytaniki, nawet, ale teraz na krzecie nie ma. Dużo osób dropiło te Tytaniki, a się okazało, że widzowie, e, coś tam był jakiś błąd po prostu i te Tytaniki zostały zabrane tym wszystkim ludziom, także bardzo słabo, ale ten Titanic podobno może latać i możemy sobie po prostu na niego usiąść i latać po mapie, także to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. E, dobra, co mamy jeszcze tam? E, Super Holiday Pack, bo to też zostało dodane. Ok, mamy tutaj Titanic Christmas Present, ok, mamy X Large Present, e, sto pięćdziesiąt tysięcy diamentów, Exclusive Christmas Egg, e, tutaj gorącą czekoladę razy trzydzieści, Large Christmas Present razy cztery i Red Christmas Ornament. Ok, i za tysiąc sześćset robuxów to jest, no to w sumie się opłaca moim zdaniem. Wydaje mi się, że to jest taka w miarę spoko kwota. Dobra, to tutaj nie, to Fruit Egg to już było wcześniej. Dobra, i zostały nam zwiększone ilości gemów. Za cztery i pół tysiąca gemów mamy dwa miliony pięćset diamentów. No to wiadomo, że się nie opłaca. E, no i to tak samo, za sto dwadzieścia pięć robuxów trzydzieści tysięcy, no to w ogóle się nie opłaca, bo to można zarobić dosłownie w sekundę. Okej. I co mamy dalej? To jest już wszystko, widzowie. I jeszcze mamy jakieś naprawione błędy. Także to jest w sumie wszystko. E, nie wiem tylko, o co chodziło z tymi giftami świątecznymi, które w sumie nie wiem, co nam dają. E, no także dziwna sprawa, ale widzowie, może gdzieś tutaj w obby to nam w sumie daje, ale nie, nie widzę, że nie. No dobra, no to nie wiem. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Dzisiaj taki krótszy, ponieważ update też był dosyć taki mniejszy w sumie. Pokazałem wam praktycznie wszystko, co mamy w tym update'cie, także możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie ten update. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, filmy są codziennie o w sumie, no o różnych godzinach i zostawcie tę łapeczkę w górę. Dziękuję za oglądanie i siemanko.